Przy Sikorskiego zaczynamy tak naprawdę modernizację tego dużego boiska asfaltowego. Powstanie tam taki mały orlik na bezpiecznej nawierzchni, wielofunkcyjny. Całkowicie odmieni się ta przestrzeń. Na realizację tego zadania pozyskaliśmy też dotację z Urzędu Marszałkowskiego w wysokości 210 tysięcy złotych, także to jest kolejny przykład inwestycji realizowanej bez kredytu, tak naprawdę dzięki dotacjom zewnętrznym. Natomiast to nie będzie koniec tych prac. W przyszłym roku chcę rozpocząć projektowanie przestrzeni obok, bo to małe boisko, które tam funkcjonuje, ono na dzisiaj zostanie, ale docelowo chcę je zlikwidować i zrobić na tym miejscu plac zabaw, którego brakuje na tym osiedlu. Większość terenu to są tereny spółdzielni. Te istniejące place zabaw przy ulicy Trzebińskiej to są place spółdzielni mieszkaniowej. Nie mam wpływu na to, co robi spółdzielnia z nimi, czy je remontuje, czy odnawia, czy inwestuje w nie. To już jakby spółdzielcy sami o tym decydują. Natomiast teren przy boisku, właśnie to małe boisko, to jest teren gminy, jedyny, który możemy zagospodarować na ten cel, więc nie oglądając się na to, co zrobi spółdzielnia, chcemy zaprojektować tam dla mieszkańców również fajny plac zabaw dla tych najmłodszych mieszkańców ulicy Trzebińskiej, ale to jest kwestia przyszłego roku. W tym roku robimy tego małego orlika.
Im więcej tych placów zabaw się pojawia lub są remontowane, tym więcej jest zapytań o kolejne. Te, które już są, ale właśnie wymagają remontu lub nowe. Czy takie plany jeszcze są?
Tak, no teraz robimy projekt placu zabaw w Steli. To będzie kolejny plac zabaw, który zrealizujemy. Natomiast w przyszłorocznym budżecie będę chciał zaprojektować kolejne place zabaw. Ważne dla mnie to jest plac zabaw na osiedlu Rospontowa, właściwie na Kolonii Leśnej. Jesteśmy na ostatnim etapie pozyskania działki, bo na dzisiaj nie mamy terenu, gdzie moglibyśmy taki plac zabaw urządzić, ale jesteśmy na ostatnim etapie. Do końca roku powinniśmy być już właścicielem, stuprocentowym właścicielem działki przy ulicy Metalowców, na której chciałbym urządzić taki plac zabaw dla dzieci i młodzieży. W przyszłym roku go zaprojektujemy, no i będziemy co roku do budżetu wprowadzać kolejne place zabaw. Mówiłem już o tym przy ulicy Trzebińskiej, no ale także odnowienia wymaga plac zabaw na osiedlu Północ przy ulicy, przy Orliku naszym, tam na skrzyżowaniu ulic Mieszka I i Zielonej. To też jest kolejny plac zabaw, który chcę zaprojektować, a potem w ramach właśnie dostępnych środków, czy też dotacji zewnętrznych każdego roku jakiś plac zabaw realizować.